Pierwszy dzwonek wybrzmiał, czas powrócić do szkół. To chyba będzie jedyny rok w naszym życiu, kiedy rodzice nie bardzo chcieliby, żeby dziecko ich miało pozytywny wynik testu. Tak sobie myślę. Bo już kwarantanna i te sprawy.
Ale ci się żarty trzymy.
No, wisielczy humor. Kochani, dzisiaj o szkole, bo zawsze kiedy przychodzi wrzesień, to my sobie tak rozkminiamy. Już jesteśmy starej daty, szkoła dawno za nami, ale gdzieś to żyje w nas.
Bardzo stary.
Ten uraz, ten ból, jak cierń podskórny.
No to...
<laughs> Nie? To nie jest tak troszeczkę, kotku.
No trochę tak. Nie, ja się bardzo cieszę, że jak przychodzi wrzesień, ja nie muszę do szkoły iść.
Mhm.
Bardzo się cieszę. Mm, fajny czas.
Jesteś, jesteśmy na takiej pozycji, gdzie w zasadzie już się przygotowujemy do powrotu do szkoły, bo w przyszłym roku Lilka idzie do pierwszej klasy. Można powiedzieć, teraz mamy tego przedsmak, bo zaczyna się zerówka. I gdzieś staramy się rozmawiać na temat tego, jakie będą nasze wymagania w stosunku do Lilki, jeżeli chodzi o edukację szkolną. Bo edukacja szkolna ma dwie twarze, a co jedna to gorsza, bo z jednej strony to jest przymus szkolny i przeświadczenie, że wszystkie przedmioty są ważne, z drugiej strony to jest przymus rodzicielski. Piąteczki, szósteczki. Jak było u ciebie w domu?
U mnie? U mnie było <clears throat> różnie. Zazwyczaj się wymagało, ale nie do takiego stopnia, że musiałam non-stop siedzieć z nosem w książkach, bo tak nie było. No ale zawsze się wymagało, że jak przychodziła ta trójka czy coś tam, też było, no nie, no mogłaby być czwórka, mogłabyś się trochę lepiej nauczyć i tak dalej. Ale <clears throat> im byłam w wyższej szkole, że tak powiem, tym było w sumie lepiej, bo tak naprawdę ja sobie trochę, trochę zlewałam tę szkołę. Chociaż oceny miałam dobre, więc nie wiem w sumie jak to się działo, bo ja jakoś szczególnie się nie uczyłam, jakoś z lekcji nie zapamiętałam, a jednak te oceny jakieś tam trójki, czwórki były.
Mhm.
Ale rodzice, no mówię, im, im byłam starsza, tym jakoś tak mniej wymagali, bo w sumie chyba stwierdzali, że to w sumie moje życie. Jak tam sobie będę miała, tak będę miała.
Mhm.
Tak mi się wydaje. <laughs>
Ja powiem tak. Są takie pewne mankamenty związane z edukacją, które cały czas mnie gryzą i które nie wychodzą mi z głowy. Pierwsza rzecz to jest fakt, że nasza szkoła, nasze szkolnictwo od ponad stu lat, od czasów zaborów nie zmieniło się ani odrobinę. No nie, przepraszam, wprowadzili multimedialne tablice. Gdzieniegdzie. Chociaż nie wszędzie.
Tam, gdzie było stać. <laughs>
Nadal siedzimy w ławeczkach, nadal przychodzi nauczyciel i prowadzi tę swoją lekcję. Nadal trzymamy się tych podręczników, wiedzy od lat, bardzo ogólnej i bardzo szerokiej, ale największy mankament to jest ocenianie. Na co komu są oceny?
Tak. No właśnie. Na szczęście w klasach jeden trzy, kiedy się tam edukacja zaczyna, nie ma czegoś takiego jak ocena. Jest ocena opisowa, natomiast która <laughs> bardzo nie leży rodzicom, bo moja mama jest nauczycielką klas jeden trzy i spotkała się nieraz z pytaniem rodzica, ale co to za ocena by była, proszę pani?
Tak.
<laughs> Powiedzmy, mamy przykład oceny opisowej. No, że uczeń, tak mówię przykładowo, uczeń yy, nauczył się temat yy, W sposób na poziomie zadowalającym, o. I rodzice przychodzą pytać, ale jaka to jest ocena, proszę pani, trzy czy cztery to jest? Czy to może już na piątkę jest? A moja mama mówi, nie, w stopniu zadowalającym. No, chyba bardziej dobitnie nie można powiedzieć, na ile dziecko nauczyło się tematu.
Rodzic nie wie w takim momencie, czy wyciągać już pasa, czy może dać cukiereczka, czekoladkę, żeby, żeby wynagrodzić dziecku ten trud włożony w edukację.
No tak, no ale to jest wina no, znowuż naszej szkoły, bo my byliśmy przyzwyczajeni do oceniania od pierwszej klasy. U nas nie było ocen opisowych i były te jedynki już od pierwszej klasy.
Ale komu są w ogóle oceny potrzebne? Bo nam jako uczniom one przysparzały jedynie problemy, bo byliśmy gdzieś wytykani palcami, jeżeli nam lepiej poszło, albo wytykani palcami, jeżeli nam gorzej poszło.
Tak. Tak. Najlepiej byłoby tak średniakiem.
Mhm.
Ani niezbyt kujo, ani, wiecie, ani się źle uczyć, ani najlepiej uczyć, więc tak po środku było najlepiej.
Jeżeli się za dobrze uczyłeś, miałeś za dobre oceny, to istniało duże ryzyko, że szkolny hachar przysiądzie się do ciebie na kartkówce i daj ściągnąć, daj ściągnąć, a jak nie, no to wpierdziel potem na przerwie, tak?
<laughs> Człowiek był bezpieczny. Nie, u mnie hachary zawsze razem siedzieli. Kujone razem, hachary razem.
No kujony, widzisz? To jest, to jest, podlega ocenie już gdzieś jakieś podziały na tle komórki, tej podstawowej komórki szkolnej, jaką jest klasa, już się te głupie podziały robią, bo ocena co?
Tak.
Nauczycielowi ma pokazać, w dzienniku będą oceny, więc o, nauczyciel pracuje, proszę bardzo, jak pięknie ocenia. Yy, tatusiowi, mamusi pokaże, o, syneczek się stara, o, syneczek jest głupi. Ja bym powiedział tak, w jaki sposób ocena ma determinować moją wiedzę? Bo jeżeli mam kartkówkę, która jest bardzo powszechna i bardzo lubiana, i mamy jakiś temat i spośród tego tematu można zadać dwieście pytań, a nauczyciel zada te trzy konkretne, na które ja odpowiedzi nie znam, a na sto dziewięćdziesiąt siedem innych znam odpowiedź, to i tak dostanę jedynkę i tak jestem tumanem, nic nie umiem.
W żaden sposób. No właśnie, to jest właśnie najgorsze, że możesz umieć, ale możesz powiedzmy chwilowo zapomnieć, albo na przykład danego fragmentu za późno się uczyłeś i już tak do głowy nie weszło, no to, no, to trochę takie przykre jest, nie?
Mhm.
Bo człowiek się stara i tak zawsze wychodzi jak zawsze.
Ale te tematy są coraz szersze, poziom detali, szczegółów, wszystko pod trzy zet. Zakuć, zdać, zapomnieć.
Tak, no właśnie dla mnie tutaj też błędem, przynajmniej szkolnictwa, przynajmniej tak mi się wydaje, jest zbyt duży, zbyt duży zakres tego, co, czego musimy się uczyć.
Mhm. Mhm.
Bo tak naprawdę są rzeczy, które powinny być, powiedzmy, wymagane gdzieś tam już na rozszerzonym tym przedmiocie, albo jeśli już postanowimy, że to nas kręci, to nas podnieca, tego chcemy się uczyć, tego chcemy, wiecie, pochłaniać wiedzę na ten temat, no to wtedy tak, to wtedy ja rozumiem, ale po co dziecku wbijać rzeczy, które w życiu się nie przydadzą w ogóle?
Tak. To powiedziałeś bardzo fajną rzecz. Po co się uczyć czegoś, co nas nie interesuje? Ja oczywiście zgadzam się, że podstawy, gdzieś tam mamy teraz ośmioletnią podstawówkę, więc dajmy na to do tej piątej czy tam szóstej nawet klasy, niech będzie wszystko, każdy przedmiot, po to, żeby ten uczeń mógł sobie, że tak powiem, liznąć wszystkiego, żeby mógł gdzieś sobie tam wyrobić przekonanie, co go interesuje, która strona go bardziej pociąga. Czy jasna strona mocy, na przykład język polski, czy ciemna strona mocy, matematyka, fizyka.
Tak, wiemy, że tutaj większość jest jednak z tej jasnej strony mocy y, osób oglądających, y, ale tak, to jest, to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to jest to, że każdy nauczyciel, niezależnie od naszych umiejętności, wymaga od nas tego samego. A był taki bardzo fajny obrazek, gdzie tam był chyba słoń, małpka, zresztą widzicie ten obrazek na ekranie. Różne zwierzęta, a zadanie jedno. Wejdź na drzewo. Gdzie jesteśmy wszyscy inni, a wymaga się od nas tego samego, nie patrząc na nasze predyspozycje.
No właśnie. No to jest to, że człowiek w szkole naszej <clears throat> powinien umieć wszystko.
Mhm.
Powinien uczyć się wszystkiego, ze wszystkiego powinien mieć piątki i szóstki, bo wtedy jest mądry.
Ja jestem ciekaw, czy Robert Lewandowski był dobry z polskiego, czy z matematyki.
On ze wszystkiego był dobry. No taki wybitny człowiek.
No właśnie. To jest, to jest jedna rzecz. Uważam, że po tej piątej czy tam szóstej klasie powinien nastąpić taki... Tutaj, wiesz co, podszedłbym do Harry'ego Pottera, bo tam strasznie fajny jest ten system, kiedy uczniowie na poziomie już trzeciego roku mogą decydować, jakie dodatkowe przedmioty chcą sobie wziąć, a na poziomie po piątym roku mogą zdecydować, z których zrezygnować. Już wiedzą na poziomie tej siedmioletniej edukacji, co chcą w życiu robić, w którym kierunku iść. U nas tego nie ma.
No właśnie, to jest właśnie chyba największy problem, bo w-, uczą nas rzeczy no nieprzydatnych. I tak naprawdę człowiek...
Mhm. I to mówiliśmy kiedyś w materiale na temat tego.
Tak, aczkolwiek, aczkolwiek z drugiej strony też się zastanawiam, czy y, ludzie młodzi są już, będąc w szkole, będą w stanie określić siebie, co ich interesuje. Ja na przykład na moim przykładzie patrząc, ja do końca szkoły nie wiedziałam, gimnazjum, co ja chcę właściwie robić.
Mhm. No dobrze, to mogłabyś ty wybrać na przykład te wszystkie przedmioty, dalej idziesz w takim kierunku. Ja na przykład na poziomie czwartej klasy, czyli wszystkiego po trochu.
Czyli w żadnym.
Ja na przykład będąc na poziomie czwartej klasy wiedziałem już, że kręci mnie język polski, kręcą mnie języki obce, nie kręci mnie totalnie matematyka, przedmioty ścisłe. Więc ja już w tamtym momencie mógłbym iść, bo to już miałem zdeterminowane przekonanie i do samego końca szkoły tak zostało. Zawsze kierunek humanistyczny, tak? Ale też inna strona medalu jest taka, że no nie potrafią nauczyciele, albo nie mają kompetencji odpowiednich, albo nie mają możliwości, bo królujące nam polityki i ministerstwa od lat tak samo beznadziejne, gdzie minister edukacji tyle wie o szkole, co mu dziecko opowie, nie potrafią znaleźć jakiegoś sposobu, jakiegoś rozwiązania, żeby tę szkołę zmodernizować, bo cały świat się rozwija w szaleńczym tempie, a szkoła tkwi na tym samym martwym punkcie.
Ra- raczej sądzę, że możliwości. Ja powiem tak, są kraje, gdzie to szkolnictwo jest naprawdę zarąbiś-, zarąbiście poprowadzone i mogliby czerpać z, z programu, który się sprawdza, który fajnie wygląda, ale po co? Po co mają zmieniać coś, co już tak jest, w sumie jest dobrze, nikt nie narzeka, powiedzmy, i po co cokolwiek, wiesz, co, się starać.
Znaczy, ty wychodzisz, że są kraje. Ja bym nie zaglądał tak daleko, ja bym spojrzał do jednej ze szkół. Przemysław Staroń, nauczyciel roku i też nominowany bodaj do Global Teacher Award.
Człowiek, który potrafił w swojej szkole zrobić totalną rewolucję, jeżeli chodzi o wykładanie etyki. Wykład etyki, no można powiedzieć przedmiot, który możesz w dowolny sposób zrobić. On tam stosuje różne metody, czy klocki Lego, czy tablice, czy jakieś działania, zadania, różne, różniaste. Zresztą ja tutaj nie będę promował Przemka Staronia, to wejdźcie sobie na jego profil, poczytajcie, posprawdzajcie, jak może wyglądać szkoła, bo będąc na jednej z jego prelekcji, ja żałowałem, że nie byłem jego uczniem. Takiego nauczyciela z taką pasją. Oczywiście no, nasz system nie premiuje nauczycieli z pasją.
Nikogo nie premiuje.
Nikogo nie premiuje, jeżeli chodzi o szkolnictwo. Yy, także, także marne są szanse, ale widać jest ten potencjał, jest gdzieś ta iskra. Tym bardziej, że jest to człowiek już doceniany. Na wielu książkach możecie go przeczytać, jego rekomendacje, bo do tego stopnia nauczyciel, tylko jaż nauczyciel wyszedł do tego poziomu, że je, z jego rekomendacjami liczą się ludzie, wiele, wiele osób. Czyli da się coś zrobić.
Da się zrobić, tylko jak długo jemu będzie się tak chciało. Patrząc na to, co się dzieje w koło, w końcu ten zapał i chęć pewnie minie.
No ja też miałem takich nauczycieli, którym się chciało, może nie aż w takim stopniu, ale ten zapał mijał. Ale przechodząc do tego meritum, brakuje tego zainteresowania. Jeżeli jest fizyka, uczymy się wzorków. Jeżeli jest chemia, uczymy się z tablicy Mendelejewa. Nie ma eksperymentów, nie ma tych działań, nie ma tego, co mogłoby nas zainteresować, rozpalić iskrę, bo najważniejsze u młodego człowieka jest rozpalić w nim iskrę, namiętność. I to często dobry nauczyciel potrafi sprawić. Mimo nawet tego dziwnego, opresyjnego systemu, czasami zdarza się.
Owszem.
I wtedy jest który pierwszy, ten lepszy, tak? Tylko że potem ten dzieciak przychodzi do domu i on ma zadane kupę z wszystkiego, a my, rodzice, wychodzimy, ucz się wszystkiego, bo ty masz mieć piąteczki, bo babcia musi widzieć, że ty jesteś mądry. O, kuzynek, twój głupi kuzynek ma dwoje z matematyki, ty masz mieć piątkę.
Będziesz miał... No, albo będziesz miał świadectwo z paskiem, dostaniesz stówę.
Tak.
Za świadectwo.
Wiecie, to jest, to jest strasznie idiotyczne, bo to nas pcha w takim kierunku bycia ocenianym. Potem taki człowiek, który zawsze jest oceniany zewsząd, że wszyscy go oceniają, wszyscy mówią mu, jaki ma być, on jest ułożony, on potem pójdzie do pracy w korpo, nadal będą na niego krzyczeć, będą go traktować jak śmiecia, dalej będą go oceniać, a on za tysiaczka czy dwa tysiaczki będzie szczęśliwy, że ma pracę i będzie tego szefa całował po piętach.
Dalej będą go oceniać.
Nie, to jest, to jest głupie, a my jako rodzice, ja uważam, nie możemy dokładać dzieciakom. Jeżeli widzimy, że dzieciak ma jakieś zainteresowania, to odpuśćmy z innych przedmiotów. My, my mamy taki plan. Odpuśćmy. Może nie na początku, bo na początku te podstawy, najbardziej podstawowe, wszystko, nie?
Tak, no, no grunt, żeby wiedzieć, jak sobie policzyć pensję.
A, tak, tak.
<laughs> Nie, ale no podstawy są ważne, no bo z tego no człowiek nie przetrwa w świecie, bo no bo nie.
Znaczy inaczej, jeżeli nic nie wiesz, jeżeli niczego się nie chcesz nauczyć, no to wtedy jesteś po prostu leniem i to też trzeba rozgraniczyć dziecko, które jest leniwe, któremu się nic nie chce, a dziecko, które z tego i z tego przedmiotu jest dobre i tutaj widzimy, że można to pchnąć dalej, rozwinąć, a z reszty nie jest dobre. Druga kwestia, nie wiem, jakaś moda, chora moda na mnóstwo zajęć dodatkowych dla dzieci.
O.
Odbieranie tego czasu, którego już nie ma, bo chodzisz do szkoły, wracasz ze szkoły, odrabiasz pracę domową i jeszcze zajęcia dodatkowe.
Tym bardziej, że teraz czasami w szkole siedzi się do siedemnastej.
No niestety to jest, to jest yy, taka duża bolączka i ja uważam, że no cały system edukacji może by inaczej wyglądał, gdybyśmy my, rodzice, potrafili inaczej do tego podejść, a nie tylko wymagać, wymagać, wymagać.
No to wiadomo, że zawsze wszystko zależy od rodziców. Jeśli rodzic będzie cisnął, no to dziecko nie będzie miało życia tak naprawdę. A jak trochę rodzic spuści z tonu, no to wtedy może gdzieś tam to dzieciństwo jednak być troszkę lepsze, a nie tylko skupione na tym, że trzeba się uczyć, bo inaczej nie będzie się miało pracy. Bo zawsze tak się wróży, wróży, nie?
Wiesz?
Ucz się, bo nie będziesz mieć pracy.
Mhm. Porównajmy to do książek. Mamy różne gatunki książek, różne typy książek. I oczywiście na początku naszej czytelniczej przygody poznajmy je, ich jak najwięcej, żebyśmy wiedzieli, co jest czym. Żebyśmy wiedzieli, że to jest dramat, to jest poezja, to jest reportaż, to jest powieść historyczna, to jest literatura piękna, fantastyka i tak dalej i tak dalej. Tylko jeżeli przez lata będziemy gdzieś tam z tych wszystkich gatunków coś tam mykali, gdzieś tam próbowali się z nimi, to w pewnym momencie wiemy, o, ten gatunek mi nie pasuje, pasuje mi tamten. Jeżeli nadal będą mnie zmuszać do tego gatunku, to ja nie tylko przestanę ten gatunek czytać, ale przestanę wszystko czytać, bo nagle będę miał po prostu dość wszystkiego. Mam wrażenie, że tak jest w szkole.
Tak, będzie to zniechęcające. No jest tak w szkole, ja tak miałam. Nie chciało mi się po prostu. No jak, zwłaszcza jak jeszcze w szkole był nauczyciel, który uważał, że jego przedmiot jest najważniejszy.
Pozdrawiam panią z biologii z liceum.
Tak, <laughs> to, to już w ogóle, no, no, człowiek się gubi. Mały człowiek się gubi, a jak się gubi już w dzieciństwie, to i całe życie będzie zagubione.
Mhm. Ja powiem inaczej, bo mówi się, czym skorupka za młodu nasiąknie, tym na starość trąci. Jeżeli dziecko już na starcie swojej edukacji zostanie do niej zniechęcone, jeżeli już na starcie będzie widziało przymus z każdej strony, to po prostu się zamknie w tej swojej dziecięcej skorupce i będzie trudno się przebić. Nawet z tymi zainteresowaniami będzie mu głupio gdzieś tam wyjść. A teraz spójrzmy na zainteresowania. To, co dzisiaj robimy w życiu za pieniądze, to, z czego żyjemy, to jest coś, czego nasza szkoła w tamtych latach nie mogłaby nawet przewidzieć, że taka rola będzie, taki zawód będzie istniał, tak? I o czym my rozmawiamy.
No tak, no w naszych czasach to YouTube służy tylko do tego, żeby jakieś śmieszne filmiki wrzucać i pokazywać znajomym.
W naszych czasach internet łączyło się na modemie, podłączało się internet do gniazdka telefonu stacjonarnego, gdzie już nikt nie mógł się do ciebie dodzwonić, a telefony komórkowe to była bardzo wielka rzadkość. Płaciło się za minutę połączenia chyba piętnaście groszy.
Nie wiem, ja miałam stałe łącze. Od razu.
No, ty, wiesz, no...
Nie żaden telefon.
Ty byłaś ewenementem, tak? Ale zwykli, zwykli ludzie, ja na przykład internet miałem podłączony dopiero w dwa tysiące piątym roku, także zobaczcie, stosunkowo niedawno, tak? Czyli piętnaście lat mojego życia, szesnaście, byłem bez internetu, tak? No ale już abstrahując od tego wszystkiego, co się tyczy Lilki i naszego podejścia, my uważamy, że dzieciakowi trzeba dać luz, trzeba obserwować, bo nie wolno olewać, bo oczywiście są rodzice, którzy albo cisną, a to jest najlepsze, że są często rodzice, którzy ma- mieli wywalone na szkołę, a cisną swoje dzieci.
Ja to już, ja już miałam w trzeciej klasie. Ale... O, to już jest najgorszy typ chyba.
Pozdrawiam brata. Tak, do ciebie mówię, Seba.
Tak. Jeżeli to oglądasz w pracy, to wiedz, że właśnie cię hejtują.
Ale powiem Ci, że gorszy typ jest taki, który y, uważa, że tylko szkoła powinna uczyć dzieci, a on w domu nie powinien robić nic.
Oczywiście, że tak. Mieć...
Bo dziecko, szkoła jest od tego, żeby uczyć dzieci i jeszcze lepiej wychowywać te dzieci, a on żeby w domu już miał święty spokój.
Mhm.
To jest najgorszy, to jest najgorszy typ.
Zgadzam się z tobą całkowicie. Tak, człowiek, który oczekuje, że szkoła wychowa mu dziecko, jeżeli nie, no to jest to oczywiście wina szkoły. Nie, nie, nie. Ja uważam, że dziecko trzeba obserwować, dziecku trzeba w odpowiednim momencie popuścić, ale dziecku też w odpowiednim momencie trzeba dać zachętę. Jeżeli widzę, że lubi język polski, a na przykład nie bardzo wchodzą lektury szkolne, słuchaj, odpuść sobie tę lekturkę.
Tak, pomóc troszkę.
Masz tutaj czy tego Harry'ego Pottera, czy tego Feliksa Neta... No nie, obie lektury szkolne wymieniłem w niektórych szkołach. Masz tutaj ten baśniobor, czy masz tutaj gobelin, zobacz sobie to. I wiesz, możesz rozpalić na nowo, troszeczkę odpuszczając z jednej strony, ale z drugiej możesz dać taką zachętę, gdzie to pójdzie, ten płomyczek się gdzieś tam rozpali.
No wiadomo.
Tego brakuje.
Wspierać, nie wymagać i będzie dobrze.
Znaczy, wymagać, żeby cokolwiek było, bo na pewno nie odpuścić wszystkiego, nie, nie wychowujmy lenia. My na pewno nie chcemy wychować lenia, ale ja też na pewno nie zamierzam od Lilki wymagać czwóreczek czy piąteczek, już nie mówiąc o szósteczkach. Mnie trójka całkowicie satysfakcjonuje.
Nie, szóstki to... Szóstki są dla cyborgów.
Ma zdawać z klasy do klasy, ma mieć zainteresowania, które będzie sobie rozwijała we własnym zakresie przy naszej pomocy. I wydaje mi się, że to, że to jest bardzo dużo. Ja jako dzieciak tego bym właśnie oczekiwał. Poniekąd to miałem, a z drugiej strony czwórki musiałem chodzić i poprawiać w podstawówce. Bo czerwony paseczek, no to był wymóg na świadectwie.
Tak?
No. Tak było.
Ja nie poprawiałam chyba czwórek.
Nie zmyślam.
Ja chyba nie poprawiałam czwórek.
Wiemy, że sporo rodziców nas ogląda. Z naszej strony taki mały apel. Przyglądajcie się dziecku. Swojemu dziecku obserwujcie, bo to jest ważne. Obserwować, patrzeć, uważać. Nie zostawić wszystkiego na tym karku tego skostniałego systemu szkolnego, bo może my sami jednostkowo nie jesteśmy w stanie szkoły zmienić, ale jesteśmy w stanie zmienić to, jak dziecko do tej szkoły będzie podchodziło, jakie będzie miało podejście wypracowane w domu, do samej nauki. Bo nie szkoła jest ważna, a rozwój, tak?
Tak.
I to do czegoś służy. Także taki mały apel od nas, żebyśmy po prostu rozwijali zainteresowania dzieci, nie baczyli na oceny, bo <laughs> oceny to jest bzdura. Gdzieś tam byli bardziej wsparciem, a nie tą siłą kopiącą w zadek i mówiącą ucz się, ucz się, ucz się. Tak, podejdźmy wszystko zdroworozsądkowo, wszystko z umiarem, wszystko z myślą. Dzieciaki przeżywają ciężki okres, zwłaszcza teraz po długiej przerwie. I zresztą chyba każdy rok to jest taki, taki trudny start, także bądźmy wsparciem, przynajmniej my rodzice, nie wygłupiajmy się, przypomnijcie sobie, yy, niech sobie wół przypomni, jak cielęciem był, to nie jest takie trudne, my potrafimy.
<laughs> więc, więc wydaje mi się, że każdy, że każdy może. I myślmy, patrzmy, a nie oceniajmy. Przede wszystkim nie oceniajmy, bo ocena o niczym nie świadczy. Dajcie znać, co, co wy o tym sądzicie i w ogóle dajcie nam znać, czy chcielibyście nowy materiał na temat lektur szkolnych, bo gdzieś tam się nasze myśli, podejście troszeczkę zmieniło i dajcie znać, czy chcielibyście taki materiał rozliczający to, co powiedzieliśmy kiedyś versus to, co myślimy dzisiaj.
Nasze podejście zmieniło.
Dajcie znać, tymczasem subskrybujcie kanał, trzymajcie się ciepło.
Cześć.
Cześć!